innym ludziom. Bliżej, dalej od nas położonych państw. My, chwała Bogu, nie wybieramy prezydentów. Ani Rosjanom, ani Amerykanom. Tak? Mi, i uwaga, nie mamy takiego, nie tylko nie mamy takiego obowiązku czy potrzeby, ale nie mamy takiego prawa, żeby to robić. I kto warunkuje działania polskiej, na przykład dyplomacji czy armii, w taki sposób, który, który uzależnia to, co my robimy, od tego, jak tam inni będą kierowali swoimi sprawami. No przykładowo, że, że na złość cioci nie pojechał prezydent do Budapesztu spotkać się z, z premierem Orbanem, prawda?
Żałosne.
No to co to znaczy? To znaczy, że Polacy są brani na zakładnika cudzych racji stanu, cudzych interesów, bo to, kogo mają inni u siebie w swoich stolicach, czy to od nas zależy?
Ich sprawa.
No w nikłym albo żadnym stopniu nie zależy. Więc puentuję kwestię polityki naszej na kierunku białoruskim. Prosta sprawa. Katarzyna Wielka, <laughs> na naszą zgubę nazywana Wielką, prawda, księżniczka szczecińska, cesarzowa rosyjska, powiedziała, czy tam napisała do kogoś, że, że no w sumie najlepiej by było, gdyby między Petersburgiem a Berlinem nie było żadnej innej stolicy. No to ja, à rebours, wysnuwam z tego imperatyw wręcz przeciwny. Do polskich interesów, polskiej racji stanu należy, jeśli to możliwe, dbanie o to, żeby nie znikały inne stolice między nami a Moskwą, prawda? Niech one będą, niech one będą. Ja oczywiście mam szereg innych argumentów. Mówiłem w, kam- w kampanii prezydenckiej, mówiłem, jak mnie tak pytano, no dobrze, ale co, po co w ogóle w sumie, na co normalizować? No po pierwsze normalizować, bo to sąsiad, tak?
Po drugie, tam jest mnóstwo Polaków,
No, a poza tym, a poza tym, tak, no zostali złożeni na ołtarzu w ogóle tej kretyńskiej polityki.
którzy są zakładnikami w tym momencie tego.
Problemów jest bez liku, ale one kwalifikują się do rozwiązywania na ścieżce żmudnej pracy dyplomatów, a nie na ścieżce wojennej. Mówiłem, białoruski, białoruska elektrownia jądrowa, zresztą także Ukraińcy mają elektrownię jądrową, most energetyczny. Most energetyczny do Polski. Wiem od fachowców, <laughs> którzy się specjalizują w energetyce i właśnie w sieciach energetycznych, że uwaga, to jest wykonalne. To jest wykonalne. No tylko, że trzeba nie iść na wojnę, tylko, ale ciągle nie odpowiedziałem na pytanie, dlaczego Eurokołchoz nas do tej wojny pcha.
Mhm.
No więc po pierwsze, zgadzamy się, że wcale oni raczej to są ludzie rozleniwieni. To nie są ludzie, to jeszcze tacy ludzie jak Winston Churchill, to oni na prawdziwych wojnach bywali. Oni rzeczywiście tam i ich rozkazy kierowały tam, prawda, do okopów i, i pod ogień e, e, tysiące ludzi, prawda, Gallipoli, no to jest e, maszynka do mielenia młodych Brytyjczyków, zresztą także Australijczyków, film z Melem Gibsonem, bardzo piękny, Gallipoli.
Z burami wojowali. To nie to pokolenie.
No to za tym wszystkim stoi Churchill. Ale to był, byli jacyś prawdziwi ludzie. Tu nie ma prawdziwych ludzi. To jest, wiesz, eurokołchoźnicy i niskiej, i wyższej rangi, to nie są ludzie na jakąś wojnę. Więc oni by się chcieli zasłonić. Oni by się chcieli zasłonić i się właśnie zasłaniają. Kim czym? Ukrainą. I właśnie został nominowany reżim ukraiński, kijowski, banderowski, został nafutrowany dotacjami. My zostaliśmy zadłużeni, nasze dzieci i wnuki zostały zadłużone na poczet odsetek od tego długu, który będzie rósł, w który nas wpycha Komisja Europejska. Prawdopodobnie przy tym sporo kompromatów się też <laughs> wytworzyło, prawda? Bo jak tyle pieniędzy się transferuje, to tam przy tym wielu się chętnie pożywi i teraz jest haków. Taśmy podkarpackie to prawdopodobnie